A gdyby takie zadanie trafiło się na kartkówce, to co robimy? No na pewno przepisujemy na kartkę współrzędne wektorów. Niech już coś się dzieje. Następnie przepiszmy to wyrażenie, tą równość. My musimy ją spełnić, więc zapiszmy, że k razy współrzędne wektora A plus r razy współrzędne wektora B mają być równe współrzędnym wektora C. I teraz zobaczmy, co się stanie z wektorem A, jeśli pomnożymy współrzędne tego wektora przez literkę K. Otrzymalibyśmy odpowiednio, a może byśmy nawet to zapisali? K razy wektor 1 minus 1, o, i tak będzie chyba lepiej, plus L razy wektor 2, 1 to się równa wektor C minus 5 i minus 7. I teraz pomnóżmy. K razy 1 to się równa K. K razy minus 1 to się równa minus K. Taką współrzędną wektora byśmy otrzymali po wymnożeniu tych współrzędnych przez literkę K. Następnie L razy 2 to jest 2L, L razy 1 to L. No i to się równa współrzędna x-owa pewnego wektora i współrzędna y-owa pewnego wektora. I teraz zróbmy dodawanie. K plus 2L, tak, czyli dodaliśmy współrzędne x-owe tych dwóch wektorów, a następnie dodamy współrzędne y-owe tych dwóch wektorów. Więc współrzędna y-owa będzie wynosiła minus k plus L. To się równa minus 5 minus 7. I teraz, moi drodzy, żeby zachować znak równości między lewą i prawą stroną, no to musimy wyrównać tą współrzędną z tą współrzędną. Może podkreślę tak, jak tu u góry mieliśmy, tak? Czyli x-owe współrzędne muszą się zgadzać i y-owe współrzędne muszą się zgadzać. No to spowodujmy, żeby tak było. Tutaj to zapiszę. K plus 2L to się równa minus 5 oraz minus k plus L to się równa minus 7. Patrzcie, układ równań nam tutaj powstaje. Łatwo go rozwiązać, bo wystarczy, że dodamy stronami jedno równanie do drugiego. Dzięki temu wyeliminujemy niewiadomą k, bo k plus minus k to jest 0k. 2l plus 1l to się równa 3l, minus 5 plus minus 7 to jest minus 12.
Podzielmy równanie obustronnie przez 3, stąd L to się równa minus 12 przez 3, to minus 4. Następnie wybierzmy którekolwiek z tych dwóch równań, takie, które wydaje nam się najprostsze, na przykład to równanie, i wstawmy do niego w miejsce literki L minus 4. Czyli jeżeli tutaj pod L wstawię minus 4, to już plusa nie mam, tylko mam minus 4, to się równa minus 7. Tutaj jeszcze gwiazdkę postawmy, żeby było widać, skąd to się wzięło. O. Minus k zostawiam sobie po lewej stronie, na prawą stronę przenoszę minus 4, minus 7 plus 4 to będzie minus 3. I teraz, żeby otrzymać k, musimy podzielić równanie przez minus 1. Wtedy zniknie nam ten minus, zostanie już tylko k, natomiast po prawej stronie otrzymamy 3. K jest równe 3, L równa się minus 4. Co trzeba było zrobić w zadaniu? Wyznaczyć takie liczby rzeczywiste k i l, aby zachodziła ta równość. No to już mamy to gotowe. Zapiszmy więc odpowiedź gdzieś w widocznym miejscu. K równa się 3, L równa się minus 4. Koniec.